Adwentowa czekoladka zabrała się do czytania życzeń świątecznych. Tych papierowych, które dotarły ze znaczkiem pocztowym, oraz tych, które przyszły mailem. Najpierw obejrzała obrazki. Większość życzeń była całkiem ładna. Niektóre miały na obrazkach treści religijne, inne nie. Ale nie to przykuło uwagę czekoladki. Przypomniała sobie, ile wysiłku kosztowało ją samą pisanie życzeń do znajomych. Dlatego podzieliła życzenia na dwie kategorie. Te, które zawierały gotowe formułki opatrzone jedynie podpisem nadawcy, oraz te, czasem nieporadne, ale układane własnoręcznie przez tych, którzy się pod nimi podpisali. Najpierw pobieżnie przejrzała te z gotowymi formułkami. Właściwie pomijała treść życzeń, a jedynie sprawdzała, kto je przysłał. Potem, o wiele uważniej i z prawdziwą przyjemnością, przeczytała wszystkie pisane od początku do końca przez nadawców. Przy niektórych aż jej się łezka zakręciła, przy innych lekko się uśmiechnęła, a przy jednych, szczególnie dowcipnych, głośno się roześmiała. Już miała sfinalizować kwestię życzeń, gdy nagle zrobiło jej się jakoś głupio. Raz jeszcze przypomniała sobie, jak trudno jej szło pisanie szczerych i od serca życzeń. Spojrzała na te z gotowymi formułkami. Oni przecież też o mnie pamiętali. Nie mogę lekceważyć ich życzeń. I zabrała się za czytanie nie tylko podpisów, ale także formułek nad nimi.